Tak jak mówiłem, jedziemy od y, y, gałęzi. Tutaj nie używam żadnych y, lin do opuszczania urobku i nic nie potrzebuję, mam otwartą przestrzeń, więc wszystko to, co podcinam, to idzie po prostu y, na dół. I nawet nad niczym się nie zastanawiam. Po prostu tak, taki jest komfort i, i, i tak to jest. Zawsze podcinamy delikatnie z dołu, a później z góry. Dlaczego? Dlatego, że ona nam się nie przywiesza, ta gałąź, tylko odpada bez żadnego problemu. I widzimy, poleciała, nic się nie stało, tak jak sobie planowałem. Jedziemy dolną gałąź, tak samo i widzimy, nic się nie dzieje, tniemy, tniemy tak jak chcemy i żadnych szkód nie ma. Dobra, yy, przypinam się i idziemy dalej.